20. Biesiada Świętojańska we Włostowie upłynęła jak zwykle pod znakiem muzycznej zabawy, pysznego jedzenia oraz folkloru. Wójt Andrzej Grządziel przyznał, że tego wydarzenia w kalendarzu imprezy w gminie Lipnik zabraknąć nie może. Jak dodał, cieszy się, że pandemia koronawirusa odpuściła i można wrócić do takich spotkań, które są nam tak bardzo potrzebne.
Ja myślę, że byłoby już 22, ale w związku z pandemią koronawirusem jesteśmy dwie biesiady do tyłu. W związku z tym w tym roku już robimy normalnie, mamy wolną jak gdyby rękę od ministra zdrowia i pracujemy, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Proszę powiedzieć, te 2 lata przerwy dały tak do myślenia trochę nam, prawda?
Ja myślę, że takie pokazało nam, że jesteśmy tak naprawdę społeczeństwem takim, wszyscy na całym świecie bardzo kruchym. Wystarczyło 2 lata pandemii, bardzo się nam wiele imprez wykruszyło. Zobaczyliśmy, jakie są nasze niedostatki, słabości, co jeszcze musimy zrobić, gdzie musimy popracować. Ale powiem wam, jeśli chodzi z kolei o takie sprawy związane z funkcjonowaniem gminy, z inwestycjami, to te 2 lata dały nam bardzo, bardzo dużo inwestycji lokalnych. Ja tylko tyle powiem, że do końca 2024 roku mamy do przerobienia około 20 milionów złotych. To, co już mamy. Ja nie wiem, co jeszcze będziemy mieli, prawda? Są to duże pieniądze, jak na gminę Lipnik. No, na razie nam się jeszcze udaje to robić bez zobowiązań zewnętrznych. Zobaczymy, jak długo.
W trakcie tej imprezy nikt nie narzekał na nudę, na wszystkich czekały atrakcyjne stoiska KGW, gdzie można było znaleźć mnóstwo kulinarnych dobroci. Był bigos, pierogi, ciasta i kanapki ze smalcem. Nie zabrakło również tradycyjnych nalewek, pysznych hot dogów i waty cukrowej.
Ciasta, jest gorący bigos, jest hot dogi są. Taka atrakcja dla dzieci jest wata cukrowa i popcorn. No co jeszcze?
Mamy, no właśnie, naleweczki.
<laughs> A może taka właśnie nowość.
Naleweczki, napoje zimne, to co potrzebne, to co się przyda.
Własnej właśnie roboty, produkcji z naszym logo, także to tak.
Produkcji. Robione przez wszystkich członków koła.
Słynne pierogi to jest kapusta z mięsem, na słodko z serem i no nie mówi się, że ruskie, tylko ukraińskie teraz. Nazwaliśmy to ukraińskie.
Proszę powiedzieć, a z ciasta to widzimy same smakołyki.
Tak, same mamy przeróżne ciasta. Mamy przeróżne chmurki, serniki, Różne Ukrainki, no co tu jeszcze, jabłeczniki, no wszelkiego rodzaju ciasta.
Za taką aktywność na kulturalnych wydarzeniach kołom gospodyń wiejskich w regionie podziękował dr Artur Lis, kierownik Opatowskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Ja cieszę się, że w naszym powiecie, w powiecie opatowskim, ponad 65 kół gospodyń wiejskich aktywnie działa i myślę, że nie tylko oni w swoim terenie odgrywają ogromne role tak integracyjne, ale także przy okazji takich imprez jak dzisiaj. Dzisiaj mamy 20. już noc świętojańską we Włostowie, w gminie Lipnik i widzimy, że tutaj za plecami te koła odgrywają ogromną rolę. Możemy pójść, możemy śmiało skosztować różnych tutaj pyszności. Jest bigos, jest żurek, są pyszne wypieki. No na pewno tylko przeszkadza gorąca pogoda, prawda, i wysoka temperatura, ale myślę, że niebawem to będzie gorąca, ale zabawa tutaj. Cieszę się, że Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa już od kilku lat wspiera nasze koła gospodyń wiejskich. Dzięki pieniądzom z naszego rządu, premiera Mateusza Morawieckiego, co roku są przekazywane środki finansowe na działalność statutową kół gospodyń wiejskich. No i dzięki temu na takich imprezach jak dzisiaj, rodzinnie, z dziećmi, tak jak widzimy, są tutaj i mali, i duzi, wszyscy mogą się doskonale bawić.
Na Milusińskich we Włostowie również czekało mnóstwo zabawy, plenerowy paintball, olbrzymia trampolina i oczywiście dmuchańce. Nie mogło zabraknąć również różnego rodzaju kramów z zabawkami i biżuterią. O wszystkich atrakcjach przed kamerą STV Info opowiedział Adam Barański z Gminnego Ośrodka Kultury we Włostowie.
Jest to już 20. biesiada świętojańska, jubileuszowa. Naprawdę cieszymy się, że znów jesteśmy we Włostowie. Gminny Ośrodek Kultury we Włostowie, Centrum Kształcenia w Lipniku oraz nasi najmłodsi artyści, którzy działają z nami bardzo prężnie po wszelkich konkursach. Mieliśmy możliwość usłyszenia właśnie ich dzisiaj tutaj. Od takich kilkulatków po naprawdę już doświadczonych artystów. Gościliśmy również jedną dziewczynę z Ukrainy, która też naprawdę wykonała piękny utwór Tambilia Topoli, jeśli dobrze pamiętam. Co później? Mieliśmy oczywiście program dla dzieci, bardzo bogaty, Fakir Don Slavio, który tutaj razem ze swoim wężem Boa zabawiał dzieci. Naprawdę, było i chodzenie po szkłach, było Leżenie na gwoździach, jeżdżenie na monocyklu. Naprawdę bogaty program artystyczny. Przez półtorej godziny dzieci i młodzież bardzo ładnie się bawili.
Podczas wydarzenia na deskach sceny zaprezentowały się dzieci i młodzież, która swoje artystyczne umiejętności szlifuje pod okiem instruktorów z Gminnego Ośrodka Kultury we Włostowie i Centrum Kultury w Lipniku. Uczestnikom czas spędzony na Biesiadzie Świętojańskiej umilał zespół Fokus z Mielca. Gwiazdą wieczoru natomiast był zespół Defis, który na sportowy stadion we Włostowie przyciągnął prawdziwe tłumy. Wspólne biesiadowanie przy dźwiękach muzyki trwało do północy. Katarzyna Kaszluga, STV Info.